A ja. Jakieś zabytki na placu głównym Larissy. Tyle zostało z czterech sześciu tysięcy lat Larissy. Amfiteatr sprzed dwóch i pół tysiąca lat. W większości odnowiony <laughs> współcześnie. Nigdzie nie wejdzie, wszystko zamknięte, kłuty pozamykane. Koniec. Nie dotkniesz tego. Jeszcze fragment murów. Aleja spacerowa. Bazyliki z piętnastego wieku są otwarte oczywiście. Tu można wejść. Saint Achillos. A nie, leży w czwartym wieku. Fer. O, sami jacyś rewolucjoniści zasłużeni dla Grecji. No i knajpeczka tym wszystkim. Skwer z jakimiś ruinami. To wygląda na jakieś ruiny jakiegoś kościółka. Zmieniamy szlak z E cztery teraz na O dwa. Tu jest jakiś stary klasztor też z piętnastego wieku, ale jakieś takie ruiny. To wszystko zamknięte. Nic nie można wejść zobaczyć. Coś to marnie te strzałki tu wyglądają. Ambelakia jeden. Jest znak, to jest po prostu szok. Szok, gwoździem przybity. Stamtąd. Teraz tam. Zobaczymy, czy on jest tylko tak przybity, czy to jest znak rzeczywiście. Teatr. Amplikalion. No, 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 na wzór. Na wzór amfiteatrów greckich.
Nie wiem, zaczynam się bać. Już zaczynam się bać, kurde. Narodowy szlak Grecji, kurde, nie do przejścia. Trzeba ominąć, cudować. Idziemy dalej. Jedno wielkie gówno, nic więcej. Ciągu. Jedno wielkie gówno. Narodowy szlak Grecji, proszę bardzo. Ściana, koniec. Nie do przejścia, kurwa. To jest narodowy szlak grecki, proszę bardzo. Trzeba przejść przez płot jakiś zdewastowany jeszcze. Och, nie ma wyjścia, no nie wiem, nie mam pojęcia, czy komuś tam wchodzić na pole. Jak mam teraz iść? Tu jest znaczek. W te chaszcze mam wejść? Czy w tamte chaszcze mam wejść? Co? Co ten znaczek mówi? Byłby z tego piękny szlak. Piękny. Gdyby był troszeczkę zadbany. Ciut zadbany. Żeby tutaj raz w roku chociaż ktoś przyszedł z piłą i zrobił porządek. Chciałem wejść na drogę. Jakaś tutaj jest. Bo tam już nie dało się iść. No koniec. I to jest szlak O dwa. Proszę bardzo. Tu mamy iść. Proszę bardzo, tam w te chaszcze mamy wejść. Tam, w tą dżunglę. Plantację kasztanów jadalnych. Taka jak moje, jak moje dwa drzewa. Idę drogą. Tam Olimp, Tesalia. A ja idę drogą. Całkiem poza szlakiem. To jest skrzyżowanie niby z tym szlakiem. Z tą dziczą tam w dole zarośniętą kompletnie. Co za nędza, co za biedny kraj, kurwa, denny. Szlak, proszę bardzo. Widzicie, to, to jest szlak. Według Greków to jest szlak, o. Kurwa, co za ciemnoty kraj. Nie wiem, stoję na rozdrożu i mapa pokazuje całkiem jakieś cudo. Każe mi iść. Mapa mi każe iść tam. Tam. Tu, nie wiem, nie ma żadnych napisów. Zero. Wszystko umarło. Jest jakiś znaczek, ale teraz co? Czy mam iść tam? Czy mam iść tam ten gąszcz? Tam już leży jakieś auto czy coś. W chaszczach. To znowu za znaczek jakieś cudo. Tom czy w tom? Tu jest wydeptane, a tu niby jest znak. Gdzie iść?
Co teraz? Jak tu przejść? Ze słońcem. Nic. Pięknie, no jest ładny szlak, ale no ale zaniedbany. Mogę zrobić wstecz tam ze słońcem. Jakiś znaczek tam był, no. No jest ładny, no ale co z tego, jak jest strasznie zarośnięty. Nic nie wyczyszczony jest, no zdewastowany ten szlak. No i co? Jest przejście. Niby, jak ja tam mam przejść, jak tu mam ciężki plecak na sobie, a tu jest taki ostrokrzew. Ani w tą, ani w tą. Nie, jakieś znaki. Są jakieś znaki, ale czy to w moją stronę, czy w drugą? Trudno powiedzieć. Idę tam. No. Trzeba uważać, żeby do takiej przepaści nie wpaść. No. Tam jakaś droga biegnie. Jakaś droga. Teraz chyba tu muszę iść. Tutaj jest jakaś rzeka. Czy się no, ma być. Jest znak. Jest rzeka. Sucha rzeka, a dalej znak prowadzi tam. Gdzie? Gdzie teraz? Nie wiem. Tu, tu, tam. W środku niczego. Znaki są. Gdzie mam iść? Tu, tam, tam. Stamtąd przyszedłem, z tej dżungli. Wyszedłem. Nie wiem, gdzie mam iść. Nie wiem. Wydarłem się przez paprocie, teraz tu jest znak. Tędy mam gdzieś iść podobnież. Tam. Grecki szlak długodystansowy. Proszę bardzo. Proszę, jak zadbany, czyściutki, można przejść. Szlak wstydu greckiego. Nie ma problemu z przejściem przez tę drogę. To są paprocie sięgające czasów Plejstocenu. Tu się nie da przejść. Ale muszę iść, bo raczej to zginę, umrę. O ja pierdolę.
Dobra, wydostałem się z tej dżungli. Są znaki, chwila odpoczynku. I dalej tam, w kolejną dżunglę. Tak jest, tak jest. To jest szlak właśnie. To, to jest szlak. Trafiłem na szlak. O, gdzieś tam miał wychodzić. Nie wiem, jak tam było się dostać. No. A no jest dalej tu. Takiej drodze właśnie marzyłem, żeby była cała. Wśród piniowych, prawda, wśród sosnowych lasów. Śliczny, śliczna ścieżka. To ideał, no ale jakoś tu się idzie. Coś tutaj było, jakieś zawody czy coś. Chciałem wody nabrać, a to jakiś teren kościelny. Wszystko pozamykane. Nic z tego. Nie ma wody. A, stoją tam butelki z wodą, no ale przecież się nie będę złamywał. W staju dróg jest taki stara, stara jakaś knajpeczka czy coś, czy bar. Grill. Tu pozamykane. Nieważne. Grunt, że jest woda. Leci pomalutku woda. A ja gdzieś mam iść teraz w lewo. Nie wiem gdzie. Trzeba wykorzystać moment, gotować jakąś zupkę porządną. Bateria się ładuje. No. Jestem na wysokości dziewięćset sześćdziesiąt metrów. Tak, nie wiem, czy to... Chyba szczyt dziewięćset osiemdziesiąt metrów. Tutaj do góry, a tu już idzie teraz w dół. Chyba będę schodził teraz na dół. Tak mi się wydaje. Kolejny towarzysz podróży. No chodź. Hmm? Idziesz czy nie? Chodź. Chyba jednak ciągle pod górę. Co? Kończy się cywilizacja, tak? Tu już jest... Zaczyna się dzicz. Trzeba tu jakoś obejść. To jest maksimum. tysiąc dwadzieścia metrów. Takie widoki. Nie wiem, czy to... Co to za szczyty tam są. Wiecznie problemy. Wiecznie jakieś przeszkody terenowe. Dziesiątki drzew połamanych na drodze. Kurde, no jak można to wszystko zostawić na szlaku. Ostatnie cztery kilometry, nie do przejścia. No co to oni robią? Jak tu może jakaś straż potwierdzić, że pożary są? Tak, to jest tak wszystko zaniedbane. Zawalone, zaniedbane. Kompletnie ruina. Grecja to jest trzeci świat. Znaki.
Są przywalone. Nic nie ma przejścia, no kompletnie. Jest po prostu no obraz nędzy i rozpaczy. To jest po prostu no chore, no taki kraj to powinien upaść już kurwa dawno. No nie mam pojęcia. Nie wiem, co tu zrobić, no. Gdzie oni mnie tu teraz prowadzą? W tą dżunglę. Już się boję. Na mapie to jest jezioro. Takie małe staw. Mam go obejść. Hmm. Według tego znaku, który właśnie od, od, odkryłem spod tych liści, jest, mam skręcić tutaj. Tam, tą dzicz. Ale co to za progi tu są porobione. Tak jakby tu kiedyś wieki temu rzeka płynęła i, i tu była normalnie wodospady. I taki widok się otworzył. Droga i wszystko. Miejscowość Spilia. A ja tamtą drogą do góry chyba. No nie wiem. Droga niewesoła. Jakoś tam trzeba dojść. Jest jakieś, jakaś woda. Tak to nie wygląda zbyt przyjaźnie, ale, ale w takim terenie to wszystko wygląda przyjaźnie. Wreszcie wydostałem się na jakiś szlak, żeby tu zejść w ogóle. Tej dzicy. Wszedłem na drogę jakąś. Greckie psy są wyjątkowo duże i aż strach. Dobrze, przyszedłem stamtąd, Ampelakia dwadzieścia pięć, Karica osiemnaście, czyli Morze Egejskie osiemnaście kilometrów stąd. Dobra, ja idę w każdym bądź razie tam. Dla chętnych jest obejście tej ogromnej góry tutaj, żeby wyjść po drugiej stronie miasteczka. Kolejne źródełko na rozstaju dróg. Teraz tam w prawo i do góry. Tak, znowu idę takim pampasem. I taka góra, nie wiem, czy pod tą górę mam podejść, czy pod tą. Nie wiem. Zobaczę. Na wysokość tysiąc czterysta metrów, no to gdzieś muszę iść. Poranne widno miasteczko. O, tam jest auto, którym przyjechali. Dobra. A to moja trasa. To jest szlak. Tu mam wiedzieć, że mam tędy iść, kurwa. Ani jednego oznaczenia, nic, zero. Dwa kilometry, czterysta metrów przewyższenia i godzina.
O, teraz dalej do góry. A tam już słoneczko wschodzi. Dopiero co byłem koło tego słupka. A jestem już znowu wyżej. No ale teraz już pełne słońce. Skończyła się góra. Idę dalej taką trawą. No, doszedłem do połączenia tych dwóch szlaków. Tam jest szlak na szczyt i A dwa. A ja idę teraz w tamtą stronę. Tam w ten busz. Tak, rano nie piłem kawy, bo było tam zbyt dużo trawy, ale muszę się napić w takim pięknej okolicy. Oznakowania zrobiły się wyjątkowo dobre. Jedynie no brakuje faceta z piłą, no, który by tu po, pooprzątał. Było łatwo, gdzie był przez las, prosta ścieżka, to było znaków, oznaczeń, wszystkiego. A tutaj, gdzie jest już gorzej, to nikt nie, nie przytnie, nie zrobi porządku. Pieprzyć tam. Dlatego ten odcinek jest tak ładnie zrobiony, bo to jest jakiś maraton Kissa Boy. Marafionios. Maratonios. Kissa Boy, Kissa Boy. O, taki fragment po wyjściu z lasu. Teraz dół, ale znowu tutaj krzewy. Jak można tak nie przygotować drogi do, do biegu maratońskiego? Kurde, to jest syf. Nic nie poprzecinane. Nic nie przygotowane. Nie mówiąc o tym, strasznie, straszne to. Straszne lenistwo tych organizatorów. A tu by się można było wykąpać, ale strach tutaj. Nie wiadomo, co to jest. Tam jest szlak do góry. Tam jeszcze jedno takie bajorko. A tu jest mój szlak. Jest jakieś źródełko, ale nie wiadomo, co to za woda tutaj leci. Trudno powiedzieć. Czy to z tych bajorek, czy to pitna. No, tu nawet jakaś droga biegnie. Doszedłem do niej, ale idę dalej. Mam ją teraz przekroczyć według tego znaku, który tam widzę. Tak, tutaj jest strzałka.
I tam jest dalej szlak. Chyba tam na tą górę. Szlak, a tam jest szczyt. Nie, nie wchodzę. Ale jest. A tu dalej napisy. Anodos tam, na dół Kafiodos. No to ja idę na Kafiodos. Tam jest chyba ta wioska, do której idę. Tędy jest z różnymi skałami. Też trzeba się przebić przedzierać taką piaszczystą, gliniastą drogą. Tam byłem. Teraz idę tu na dół. Oczywiście w centrum wsi woda, knajpa. Takie ładne, niby centrum wsi. Chyba, nie wiem. Ale woda nie leci, także chyba nic z tego nie ma. Dobra, wychodzę z tej wsi. Ale wody tu chyba nie ma. I idę dalej. Jak chcą, to potrafią zadbać i wykosić. Proszę bardzo. Jakby tak było cała droga zrobiona, to można spokojnie iść. No, taki punkt. Miała tu być woda na pewno, ale, ale nie doprowadzili. I dalej. No, taką ścieżką piękną aleją, prawda? To można iść pod drzewami. Takimi widokami. Taka altanka po drodze jest zdezelowana, ale jest, no. Tam byłem. Tam te góry, wszystko przeszedłem prawie, że. Teraz tam jakaś winnica. A tam na dole, na dole chyba Agia, którego idę do mostu. Tu jest ławka. Hmm. Ten most jest też sprzed dwudziestu pięciu lat. Myślę, że się nie zawali. Zobaczymy. Nawet coś płynie, jakaś woda. No. Trochę strach wchodzić, ale nie trzeba wejść. O, trochę strach po tym chodzić.
No to chyba tam. Monastyr Panagia Karpoizja. Półtora kilometra. Pochowane w górach. Teraz wyjście na, na drogę. Tu są gruszki. Tu są gruszki. A tam chyba jabłka. Tak mi się wydaje. Teraz to widać. To są gruszki wszystko. To chyba przesadzili. Tu już się skończyło, co? Dojście do klasztoru, w związku z tym majmy to gdzieś. Jak tam mam wejść? To już nie jest tak szeroko, jak tam było. To jest wycięte, ale, ale zdecydowanie mniej. Taki widok. Z taką panoramą. No, końcówka tutaj na tej miejscowości. Po schodach na dół i chyba tam na dół. Metaxohori. Też taka mieścinka w przedmieściach Agio. Wiejski. Kurde, wstyd i hańba. Na pewno za unijne pieniądze, kurde, wykonane. No i tak trafiłem do portu Volos. Bo jaka wystawa dzisiaj była. Setki. Można sobie wejść do środka. Oczywiście same jakaś kolorowa bazylika. Kolejny kolorowy kościółek.